Witajcie, kochani, łaska wam i pokój przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Kochani, ja tak na króciutko chciałem nagrać. Chciałem was poprosić wszystkich modlitwę za moją mamę, która jest przeziębiona. I proszę was o to, abyście to udostępnili to wszędzie, gdziekolwiek się da, żeby ta modlitwa była skierowana do Boga, żeby ta modlitwa za moją mamę, która jest przeziębiona, źle się czuje, ma gorączkę, ma zapchany katar, ma trochę kaszlu, dlatego chciałbym was tak poprosić o pomoc duchową przez Syna Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Proszę was o to. Udostępnijcie to, gdzie się da. I co no, tak na króciutko chciałem tylko ogłosić, że moja mama jest przeziębiona i chcę, żebyście pomodlili się za moją mamę przez Syna Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Kochani, życzę wam błogosławionego dnia w tym dniu dzisiejszym, żeby ten dzień przeminął jak najlepiej, żeby zakończył się dobrze i błogosławię was. Amen.